Dobrze. Musimy tym razem przetrwać wielką apokalipsę zombiaków. Z naszym pięknym magnumem i naszym super duper shotgunem. O nie! Zombie! Nie ma. Mm. A! Trzeba uważać. Trochę laguje, bo może to przez to, że za dużo tych zombiaków zostało postawione. Musimy uważać. Musimy wziąć naszego cyber shotguna. Tu jest jeden. Większość została już zniszczona. Musimy jeszcze iść po kilku. Z naszym A K. Szybko musimy się jakoś przedostać. Teraz powinna być taka muzyka z Mission Impossible. Dobra. No, nie idź tam. Dobra, mam cię. I... Kurde. Dobra, idziemy dalej. To musimy... A, tu jest drabina. Dobra, to zejdziemy po drabinie. Okej, już mogę zejść. Jezu, jeszcze dużo nich zostało. Padł czy nie? Nie padł. O Jezu, ile nich tam się zebrało. To bierzemy naszego super duper shotguna chyba. Sprzątniemy. Chodźcie. Musimy przeładować na spokojnie oczywiście. Nie możemy w biegu. Dobra. Mam nadzieję, że amunicja mi się nie skończy. Bierzemy nasz super gangsterski pistolet. Najlepszy jest.
Chodź tu. Od kiedy można lutować zombiaki? Szybko! Dobra, teraz się udało. Dostaliśmy jakąś amunicję. Teraz Pepe Bizon wchodzi do akcji. Nie chciałam, będę się sturliwać. Ta broń jest trochę głośna. Dobra, przeładowujemy. Coraz mniej laguje, <laughs> czyli że coraz mniej jest zombie. Pał, pał. Odin też jest całkiem dobry. Kilo sto czternaście, czy tam sto czterdzieści jeden. Narka? Dobra, pora wziąć małego szaleńca. Dziękuję. Dziękuję. Dobra, jak? Jak ty umarłeś? Przez jak? Pęk. Nie, tak się nie uda. Jestem za daleko. M P pięć. Hmm. To już tyle? Halo, zombie. Zombie. To czekajcie, ja nich poszukam. Powiem wam tak, szukam nich i szukam nich. O kurde. Co to jest za zbiorowisko beze mnie? Ała. No to trzeba się wszystkich pozbyć jakoś. Chodźcie tu! Słodziaki! Do tatusia! Do tasiu... Do tatusia powiedziałem. Dobra, ja się ciebie nie boję.
Ty! Nie będziesz przede mną uciekać. Super duper shotgun do akcji wkracza! Double barrel. Dobra, idź, idź. Gdzie reszta? On gdzieś tam ucieka. Nie ty. Dobra, pora na was teraz. trzysta pięćdziesiąt siedem Magnum wkracza do akcji. Coś tak słabo, bo się kręcą. No, chcieliście mnie tak zajść. Oj, nie tym razem. Dzięki za zabawę. I tak się pozbywa zombiaków. A, zapomniałem o reszcie. Już wystarczy? Jeszcze nie? To teraz jak umarłeś? Przez jak? dwanaście. America Soldier? No i co, taki zdziwiony jesteś? America Soldier w akcji! Kurde, to już koniec amunicji. Biegnę tam! America Soldier ma dużo amunicji. Nie mało, tak jak wy. M P pięć. Dziękuję za odwiedzenie mojego baru. Teraz możecie iść. Ała! Ty! Ktoś jeszcze? No cześć koledzy. Dobra, to ja was się będę w inny sposób. Super trzysta pięćdziesiąt siedem. Pierdziel się! Woohoo! Nie ma! Nie uciekniecie przede mną. I przed moją super bronią. Gdzie jest więcej? Znaleźli się jeszcze jedny. Pokonam nich, nich moim super kitkiem. Kitek wkracza do akcji.
Zróbcie mi coś tylko! Mój super kitek was pokona. Gdzie jeden się ukrył? Chodź tu! Jak ja cię tylko znajdę. Oden. Musimy go znaleźć. Idziemy go poszukać. Wszyscy są pozbyci. Na pewno ktoś jeszcze został. O nie. Słyszycie to? Czy to... Czy to jest jakiś potwór? Halo? Widzę cel! Ups. Nie byłem przypadkiem za głośno? Dobra, teraz jestem gotowy na wszystko. No chodź! Chodź tu! No właśnie! I tak to miało się skończyć. A nie! Teraz tylko z ciebie mogę wyjąć amunicję od shotguna. Czekajcie. Co? Jak ja z niego to wyjąłem? Dobra, to na koniec tej historii.